Bardzo często osoby uzależnione no, wstydzą się tego. Nie chcą iść nawet do organizacji pozarządowych po pomoc. Mają gdzieś wewnętrzny opór, żeby opowiedzieć o swoich zachowaniach. Dlatego powstała e, strona w w w kropka narkomania kropka org kropka p l, gdzie działa poradnia narkotykowa online. Ta poradnia pomaga osobom uzależnionym, pomaga również rodzinom, ma specjalne zakładki i może z niej skorzystać właściwie każdy, kogo coś niepokoi. Bo nawet jeżeli dana osoba jest początkowym użytkownikiem, która próbowała tylko raz czy dwa jakiegokolwiek narkotyku i zaczyna mieć z tym problem, zaczyna o tym myśleć, to wydaje się, że ten, ta poradnia narkotykowa online jest idealnym miejscem, żeby o tym porozmawiać. To może być w formie czatu, można też pisać po prostu maile do nich, a można też mieć bezpośredni kontakt telefoniczny.